Niedziela Biblijna zachęca nas, abyśmy przeglądali się świadomie w Słowie Bożym, abyśmy rozpoznawali, że w Słowie Bożym są zawarte wskazówki dla naszego życia, że Słowo Boże w doskonały sposób odzwierciedla to, co my przeżywamy. Bóg jest tego świadomy, co się z nami dzieje w każdym czasie i udziela nam w każdym czasie stosownej pomocy, rady. W tych wydarzeniach opisanych dzisiaj w, zarówno w Ewangelii, jak i w pierwszym czytaniu dotyczącym zmartwychwstania, możemy w bardzo dobry sposób odczytać dzisiejszą sytuację, w której jesteśmy, sytuację tej epidemii. Tutaj apostołowie, widząc Jezusa, jak nagle stanął pośród nich pierwszy raz po zmartwychwstaniu, jak słyszeliśmy, byli zatrwożeni i wylękli. Wiele na to się składało powodów. Po pierwsze, byli świadomi tego, że zawiedli Pana Jezusa. Byli świadomi, że wszyscy Go opuścili. Tylko właściwie Jan wytrwał pod krzyżem, a reszta, chociaż się wcześniej w wieczerniku wszyscy zapierali i mówili tak, chociażbyśmy mieli umrzeć z Tobą, nie wyprzemy się Ciebie. Najgłośniej krzyczał Piotr. A wszyscy zawiedli, a teraz stoją wobec tego Jezusa, którego odrzucili. A później, jeżeli to jest duch, to jeszcze dziwniej. Przecież widzieli albo słyszeli o tym, jaką kaźń przeszedł. I w tej trudnej dla nich sytuacji Jezus przychodzi i nie mówi im żadnych wyrzutów, tylko mówi do nich: pokój wam. Ten pokój, który Jezus im przekazuje przez chwilę rozmowy, pomalutku sączy się w ich serca. I my jesteśmy podobni do tych apostołów w naszej sytuacji pandemii, ponieważ jest obecna sytuacja czasem wielkiego zamętu i nie umiemy się rozeznać, co tak naprawdę się dzieje. Co oznacza ta cała pandemia, te wszystkie restrykcje, ten cały upadek gospodarczy, społeczny. Jak to się, jak to jest możliwe? Teraz wczoraj dotarła do mnie informacja, że już we Francji rozpoznano czwartą falę pandemii. Jeszcze się trzecia nie skończyła.
Czy to jest fake news, czy rzeczywiście? Czy będą utrzymywać te ograniczenia różne, czy nie? W zeszłym roku, przeszło rok temu, na Wielkanoc, te słowa, które padły ze strony rządu. Ograniczmy spotkania na Wielkanoc do pięciu osób w kościele, żebyśmy następną Wielkanoc mogli normalnie przeżywać. Rok temu to było. Później cała ta sprawa dotycząca szczepionek. Kto wie, jak to jest naprawdę? Szczepiać się, czy się nie szczepiać? Część tak mówi, część tak. A inne lekarstwa? Niektórzy mówią tak, są lekarstwa, inni mówią nie, nie ma. Trzeba je badać, jak długo się już je bada. A jeszcze cała sprawa pracy. Upadek przedsiębiorstw. Część branż funkcjonuje dobrze, ale niektóre są już właściwie upadają, już są już po nich. Wiele zakładów gastronomicznych i hotelarskich i innych takich drobnych przedsiębiorców. I na tą całą taką plejadę tego nierozeznawania się w tej sytuacji i trudności z dotarciem do prawdy pojawiają się decyzje, które podejmujemy w tym roku. Podejmujemy różne decyzje, bo musimy podjąć. Czy to dotyczące zdrowia, czy to dotyczące pracy. I z tych decyzji wynikają konsekwencje. Czasami się uda coś, a czasami się nie uda. A jak podjęliśmy decyzję dotyczącą zdrowia, a ktoś z naszych bliskich umarł, to jest dopiero tragedia. I widzimy, jak to ostrze wnika mocno w nasz umysł i sprawia, że jesteśmy zagubieni. A inni mówią, to idźmy za decyzjami rządu i róbmy to, co nam nakazują. No ale później widzimy też niespójność w ich decyzjach i pewne wątpliwości. Okazuje się, że wychodzą przy tej okazji różnego rodzaju afery. Więc nawet rząd nie jest dla nas oparciem. I co na to wszystko mówi nam dzisiejsza Ewangelia? Pan Jezus przychodzi do apostołów i mówi do nich takich przerażonych, zagubionych i wylękłych. Mówi: pokój wam. Przychodzi przezwyciężywszy śmierć. Przychodzi i przezwycięża także śmierć w nich, tą ich zdradę, ten ich grzech. Nie wyrzuca im. Nie mówi, aleście mnie zawiedli. Tak nie mówi. Mówi pokój.
Przychodzi z miłością. Przychodzi ze zrozumieniem. I apostołowie doznają rzeczywistego wewnętrznego umocnienia. Tchnie na nich Ducha Świętego, w odpowiednim miejscu w Ewangelii jest to opisane, i przemienia ich, i apostołowie przyjmują to i głoszą zmartwychwstanie Chrystusa. I to właśnie słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu. A więc ta ich wewnętrzna przemiana, to przyjęcie Chrystusa staje się dla nich rzeczywistą siłą. I co się dzieje? Oni zaczynają głosić Chrystusa, narażając swoje życie. I rzeczywiście wielu z nich oddaje swoje życie. Mówimy, że oprócz Jana to wszyscy umarli. To jak przed chwilą się bali o swoje życie, a teraz nim szafują? Ano, spotkali się z miłością Boga, która całkowicie przemienia ich wewnętrznie. I my, wierzący, jesteśmy świadkami tej miłości. I to ta miłość sprawia, że odnajdujemy właściwy kierunek w życiu mimo zamętu. I potrafimy zachować pokój serca, ponieważ nie wynika on z nas, ale z Chrystusa. Co mówią apostołowie, gdy innych chcą zapewnić, ażeby, że Chrystus zmartwychwstał i ukierunkować ich działania? Nie mówią, wszystko będzie dobrze, tylko mówią, zabiliście Jezusa i zaparliście się świętego. Ale Bóg go wskrzesił z martwych dla waszego zbawienia i dla was jest obietnica. A więc mimo iż to wy zgrzeszyliście, mówią apostołowie, to dla was jest obietnica. I dalej mówią apostołowie do tych Żydów, nawróćcie się i podejmijcie pokutę, aby wasze grzechy zostały zgładzone. Można by powiedzieć tak dzisiaj. Jeżeli doświadczasz zamętu, podejmij pokutę. Uporządkuj swoje życie. Odwróć się od zła. Jaką pokutę podjąć? No, nie ma w tej chwili czasu, żeby tego tematu dłużej rozwijać, ale no jakąkolwiek pokutę podejmij. Jeżeli podejmujesz, to ją ciutkę zwiększ. Może różaniec codziennie, a może drugi różaniec codziennie, jeżeli jeden mówisz już. Słowo Boże dzisiaj, o tym mówimy, jest niedziela biblijna. I wreszcie tą pokutę, która w sumie jest najbardziej owocna, tą, której sobie sami nie wybieramy, chociaż też musimy sobie jakąś wybrać, żeby się opanować. Ta pokuta, której nie wybieramy, to jest to, co spada na nas wbrew naszej woli.
Te różne sytuacje codzienne, gdy ktoś nam powie coś, co nam się nie podoba, albo stanie się coś, co nam się nie podoba, coś, co pokrzyżuje nasze plany. To jest ta najlepsza pokuta, jeżeli to przyjmiemy. Bo ona jest nie z naszej woli i ona tępi naszą pychę i uczy nas pokory i zaufania do Boga. Tak, pokutujcie, aby wasze grzechy zostały zgładzone. Ale nabieracie pewności w Chrystusie i pokoju serca. I wiecie, że cokolwiek by się nie wydarzyło, Bóg nas prowadzi przez śmierć ku życiu, ku życiu wiecznemu. I to jest Ewangelia zmartwychwstania, której my, chrześcijanie, katolicy, jesteśmy świadkami.